Jak poprawnie ustawić grupę odbiorców na Facebooku? Uwaga, uwaga! Wcale! Serio, już tłumaczę. Wiem, że cała masa marketingowych guru powie Ci: kliknij tu, wybierz trzydzieści siedem zainteresowań i że to niby ich sekret, za który musisz zapłacić im tysiące złotych. Jednak jedyne, co naprawdę musisz ustawić, to lokalizacja i ewentualnie wiek oraz płeć. To wszystko. Bo zastanów się, skąd w Twoich feedach organicznych wyświetlają się treści, które lubisz? U mnie sam marketing i lotnictwo. Dlaczego? Bo mnie to interesuje. I tak samo działa reklama płatna. Nie dlatego, że wybierasz piętnaście zainteresowań i sześć zachowań. I tutaj dochodzimy do najważniejszego punktu. Dzieje się tak dlatego, że Twoja kreacja reklamowa, tekst, nagłówek, obraz, wideo, to jak poszczególne grupy odbiorców reagują na Twoją reklamę, to przyciąga odpowiednich ludzi i algorytmy im ją pokazują. Masz kiepską reklamę? Żadne klikanie w targetowanie szczegółowe nic nie pomoże. Jeżeli masz dobrą reklamę, algorytm robi za Ciebie całą robotę. Grupy świadome problemu, nieświadome, osoby szukające rozwiązań, do każdej z tych grup docierasz inną kreacją, a nie z suwaczkami w panelu. Lokalizacja, wiek, płeć. Zresztą, czy jeśli zapomnisz ustawić płci, coś złego się stanie? Niekoniecznie. Chcesz dowodu? Spróbuj ustawić reklamę damskich torebek, ale zostaw w ustawieniach także mężczyzn. Po dwóch dniach zobaczysz, że dziewięćdziesiąt pięć procent odbiorców i tak będą stanowiły kobiety. Magia. Pozdrawiam, cześć!